Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku blackplay, a w zasadzie Let's Play Minecraft na singlu. Jest ze mną Nazgul, ja jestem Blacky. I tak, mamy dla was naprawdę przykrą wiadomość. Też widać się, mogłeś zrobić smutną minkę, taką jak ja mam teraz, że nagraliśmy przedtem odcinek. Nagraliśmy odcinek, który miał trzydzieści parę minut, w którym, w którym pracowaliśmy, budowaliśmy i wszystko pod waszym okiem. Niestety, kodeki systemowe, złe duchy i demony nie pozwoliły go nam wrzucić. Było tam sporo scen. No dobrze, może to też trochę moja wina, że zepsuły się klipy. Zbudowaliśmy farmę. Tak ona wygląda, pomieszczenie jeszcze nie jest skończone. Tu jest prośba do was od razu na samym początku powiem, yy, że tu trzeba nazwę wymyślić. Na razie to jest basen napisany z racji, że to było nieskończone źródełko, ale trzeba nazwę wymyślić dla tej farmy. Ona działa jak każda automatyczna farma. Mieliśmy schematy, budowaliśmy to wszystko z wami. Yy, przez trzydzieści minut budowaliśmy tą farmę. Z, z wieloma failami, co prawda, no ale budowaliśmy. Było fajnie, a później wszystkie klipy przepadły. Dawać nazwę. Znaczy daj im nazwę. No. No, kreatywnie. Ale nie, to się chyba nie przyjmie. Sorry. Yy, dobrze, więc jest tak, że pracowaliśmy tutaj razem, tworzyliśmy wszystko, budowaliśmy shaderami, ze wszystkim. Piękny odcinek był. W ogóle jesteśmy na jeden pięć dwa wersji Minecrafta, bo na jeden sześć jeszcze nie ma wszystkiego, co jest nam potrzebne. I niestety wszystko się usunęło. Więc chciałbym wam zademonstrować tę farmę po prostu na początku. Tu po bokach są takie schodki, żeby można było się przedostać na górę. Na środku też jest takie przejście. Okej. <laughs> Uznajmy, że to normalne. Nazgul w ogóle wrócił po dłuż-, dużej wycieczce. W ostatnim odcinku nam trochę przybliżał, że był w górach, że widział śnieg. Śnieg widziałeś i rzucał mnie śnieżka, śnieżkami. No okej. I, i, I tutaj po obu stronach tak to wygląda. Te ściany będziemy udekorowywać dopiero jak zbudujemy dwie farmy i poświęcimy cały odcinek na dekorację farm, w sensie taką wizualną bardziej. To wygląda z tej strony w ten sposób. I z tyłu też to będziemy udekorowywać, jak już będziemy mieli gotową farmę yy, melonów. Farmą melonów zajmiemy się w następnym odcinku. Najpierw jeszcze mamy tu taki problem mały, że jest tu pełno wody. Nie wiadomo czemu.
Na szczęście prawie cały mechanizm ocalał, więc nie jest to najgorsze, ale pewnie Nazgulek znowu coś zepsuł. Albo pewnie to znowu bym ja. Nieważne. W każdym razie jest to już naprawione. I tu też jest wszystko podpięte. Standardowa farma to jest taka automatyczna zboża. Od spodu i z tyłu wygląda nie za specjalnie. Yy, możesz odejść na sekundkę? Tu, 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 tu. Okej. I tu wygląda w ten sposób. Yy, tak, mniej więcej. Zaraz musimy tutaj zainstalować pewien system, który będzie nam pomagał zbierać yy, plony na zasadzie hopperów. Jak wiecie, ja się dopiero ostatnio dowiedziałem i musiałem się nieźle przeszkolić z Minecrafta, że ym, jeden pięć dwa to był taki redstone'owy update i dużo redstone'owych rzeczy przyszło. Ja się dowiedziałem na razie o kilku. <coughs> Wybaczcie bardzo. <coughs> I dowiedziałem się tylko o kilku, ale postaram się... Dziękuję, że na strofie mi życzysz. Dowiedziałem się o paru i zamierzam wykorzystać teraz na przykład hoppery. Myślę, że większość z was jest bardziej na bieżąco z Minecraftem niż ja, więc nie będę się tu raczej wymądrzał na temat ich działania. No chodź ze mną. No czekaj, czekaj, czekaj. No chodź. Okej. Mm, więc tak. Mam żelazo, mam skrzynki. Skrzynki miałem już dawno skraftowane. Troszkę, troszkę kamienia poszło na budowę tego, nie rzucaj we mnie śnieżkami. I tak. Hopper działa w zasadzie, na pewno wiecie, większość z was, dla kogoś, kto nie wie jeszcze, jak działa hopper. Kraftujemy go w ten sposób, z tego co kojarzę. Tak, tak wygląda hopper, taki lejek. Yy, więc tak, skraftuję dwa, bo mi są dwa potrzebne. Hopper działa w, te, w ten sposób, że jeżeli coś jest, jeżeli jest skrzynka i coś wrzucimy do hoppera ręcznie, w sensie ten sposób, albo coś wsadzimy do niego, tu ma parę slotów, to to spada do skrzynki, a skrzynka się zapełni i hopper się zapełni. Widzicie? Tu, tu na, Nazgulek porzucał trochę stone'a i on się powoli spada niżej. Okej, weź już tego stone'a, twojego całego. No bo Nazgul mi pomaga troszkę w budowie, muszę przyznać, całkiem nieźle mu szło. Niestety nie zobaczycie tego. Tak, wybaczcie. Właśnie. Dzisiaj jest piętnasty, dzisiaj się kończy konkurs, to dzisiaj można zgłaszać pracę. Mam nadzieję, że zaraz mi się uda wrzucić ten odcinek wieczorem i że będziecie mogli, jeszcze kto nie wiedział o konkursie, coś tam zrobić, jeżeli nie, to nie. Na razie wygrywa mm, taki gracz Volti, yy, przez V się pisze jego nick. Więcej odpowiedzi nie widziałem, parę osób się zgłosiło, cieszę się z tego bardzo, mam nadzieję, że wszystkie z tych osób spełniają regulamin. Było też w zasadach, że nie wolno skracać, ale nie było chyba żadnej pracy, która by nie skracała mapki, więc Oczywiście wymuszone jest to, że musi być... Yy, że muszę uznać, powiedzmy, nawet skracane. Volti to jest taki chyba let's player, zagrajmer, spoko gość. Przynajmniej z tego, co widziałem na materiałach. Yy, więc yy, myślę, że może wygrać, jeżeli ktoś nie wyśle szybszego filmiku. Przynajmniej z tego, co widziałem, miał też najlepszy montaż, więc całkiem nieźle. Yy, dobra, więc teraz tak. Yy, przede wszystkim musimy wziąć yy, Nazgulek. Miałeś moje wiaderko. Oddawaj. Oddawaj moje wiaderko. Nie kamień, wiaderko. Drukowanymi muszę mówić. Moje wiaderko daj. Jedno puste moje wiaderko. O, dziękuję. Dziękuję. Jesteś niezastąpioną owcą. Okej. Więc zbiorę to. Wezmę to po drugiej stronie i też to zabiorę. I wiem, że w ten sposób to będzie działało. Tu postawię sobie skrzynkę. Yy, możesz odejść sekundkę. Tu trzeba zrobić w ogóle ładne dojście. Tu trzeba... Ta skrzynka będzie gdzieś tam. Więc skoro ona będzie gdzieś tam, tutaj będzie hopper. I będzie to wpadało do skrzynki, która musi być tu gdzieś. Trzeba zrobić dojście do tego. Okej, już jesteśmy. <laughs> Trochę fail. Głupia lawa. Musiałem wyjść po prostu i przenieść swoją postać troszkę yy, bardziej wyżej i ugasić się. Więc nie było najgorzej. W każdym razie trzeba to źródełko jakoś zażegnać, a przede wszystkim zrobię chyba tak. I to... O, może być. O, ktoś, ktoś tu beka. No geniusz z ciebie je... No Jezu, no! Jeszcze wpaść do dziury z owcą. Czarną owcą. Dobrze, chodź, chodź za mną. No nie w tę stronę, w tę stronę. No, wyszliśmy, nareszcie. Proszę cię, Nazgulku, masz taką fajną czarną wełnę. Dobra, w każdym razie trzeba tutaj zrobić tą skrzynkę. Dojście do niej musi być w miarę łatwe i przyjemne. Więc tutaj będzie szedł hopper. Hopper musi być na poziomie... Um, czekajcie, na poziomie... Nie, nie ruszaj mnie. Czy to coś złego, że jest czarny? Nie, to właśnie coś bardzo dobrego. To, to jest najlepsze, co mogło ci się przytrafić w życiu, być czarną owcą. Być czarną owcą to jest najlepsze, co może się w życiu przytrafić.
Okej, ten hopper, ten jego dzióbek dolny musi być skierowany na skrzynkę. Więc to będzie tak chyba. Tak, tak, teraz jest do skrzynki ładnie skierowany. Tylko teraz trzeba mieć ładne dojście do tej skrzynki, w, w sensie. To na pewno trzeba zabudować. Tu trzeba zrobić stopień. Czekajcie, to zrobimy w ten sposób. Um. Mm, to mam, to to sobie wpakuję tutaj. Tutaj wpakujemy podwójne. Tu takie. I tu po prostu trzeba to wypełnić. Yy, Nazgul, czy masz jakieś stone bricki, które by mi się przydały? Nazwę wymyślił. O, będzie grubo. Nieskończony basen. Okej, okej, może być. No, whatever. Pomóżcie mu troszkę, proszę was. Dobrze, Nazgul. Yy, dawaj, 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 więcej. Wszystkie stone bricki będą moje. Okej. Tyle mi powinno wystarczyć do samych tych hop, hop, hopperów. Okej. W ten sposób to będzie. I tutaj już będzie to wszystko zabudowane. Tak, tu też już nie będzie tego widać, to sobie zrobimy tak. To po prostu ma być funkcjonalne, jak się tylko bardzo da. Ojejku, przepraszam was za te dziwne odgłosy w tle. To jakieś niespokojne duchy tam szarżują na takim, takim czarodziejskim miejscu jak Facebook. Wybaczcie mi bardzo. Tak, lawa też jest niefajnym duchem. Okej. W każdym razie tu można podejść, otworzyć i zdobywać. Okej. To jest to, co trzeba. I z drugiej strony trzeba zrobić dokładnie to samo. Tylko teraz jest problem. Nazgul! Tytanowa łapa zagłady! Usuń ten obsydian po prostu. Po owczemu. Po owczemu! Już! Czarna magia! Czarna magia! Czarna magia! Czarna magia! Chyba mu nie idzie. <laughs> Ups. W... Masz slimebola. Ej, wziąłeś mój crafting box. Okej, okej. Hmm. Tak, tak to będzie wyglądało ładnie. O, fuck. Yy, bad idea.
A ty mi lepiej już nie pomagaj. No. W każdym razie tutaj skrzyneczka ma iść w to miejsce. Nad nią ma iść hopper. Hopper jest źle skierowany znowu. Na to trzeba zawsze uważać, bo on w końcu nie będzie po prostu... I hopper ma tyle fajne, że on zbiera każdy item, który jest dookoła niego. No, taki... Hmm, fajna sprawa. Okej. Teraz to można stąd usunąć. Co z twoją tytanową łapą zagłady? Zrobiłeś sobie pewnie znowu krzywdę, jak podróżowałeś. Jak zwykle. Nazgul to Nazgul. Nic z tym nie zrobisz. Nie, zbiera tylko rzeczy. Ty jesteś osobą. To jaką ważną w naszej serii, prawda? <laughs> Nie, ja się nie śmieję. Ja, ja się nie śmieję. <laughs> Nie bij mnie, łowco. Okej, teraz trzeba się pozbyć tego. Niestety nie mam żadnego szybko kopiącego kilofa, bo nie stać mnie na levele, bo lawa mnie nie lubi, ale dam radę sobie i tym. Teraz trzeba zrobić dokładnie to samo, co po drugiej stronie i będzie git. Tak, tu trzeba zrobić tak. Tak samo jest po drugiej stronie. Okej, tu jeszcze tak. I teraz to wszystko dookoła zabudować. Zaraz zrobimy coś bardzo głupiego, bo spróbuję włączyć farmę, po prostu żeby wam pokazać, jak to działa. Yy, Nazgul. Zepsułeś. Okej, tak jest dobrze. I tu też by się przydało tak, żeby było tak jak tam, w sensie, żeby tu była jakaś... Ym, jak to jest zrobione, że tu się świeci? Tam jest gdzieś obok, po prawej stronie, tu mogłaby być po lewej stronie żaróweczka, w sensie... Widzicie? Yy, to po prostu sobie spływa i ten hopper to wciąga. Yy, jak to się po prostu tam wciąga na dół, to wpada do skrzynki. Ale Nazgul mogłeś poczekać, żeby oni zobaczyli, jak to działa wszystko. Jest to taki dość prosty system, ale raczej wszystko to działa tak, jak powinno. Okej. Teraz to można wyłączyć i obsadzimy farmę. Tylko wiesz, że zebrałeś na tyle tego dużo, że to nie wpadło do hoppera, ani do skrzynki. Po prostu zebrałeś wszystko ręcznie. Zepsułeś farmę moją.
No, teraz to wpada do skrzynki. Albo nawet nie wpada do skrzynki. Hopper tego nie zbiera. Nie, hopper jest niepołączony ze skrzynką. Jeszcze raz. Uwaga. Yy, powtórka. Weź to ode mnie. I teraz to. Okej. W zasadzie to mogę wywalić to. Teraz mogę zrobić tak. Teraz odejdź, odejdź ode mnie. Teraz powinno działać. Jest tak. I spada w dół. Jest dobrze. Jest dobrze. Jest sam raz. Spada tak, jak powinno spadać. A my teraz musimy Nazgul obsadzić do końca pole. Właśnie, tak jak mówiłem wam wcześniej, zanim zacząłem budować to wszystko, kombinować, yy, będę robił jeszcze kilka odcinków, w których będę robił farmy. W następnym będę robił pewnie farmę melonów. Jeszcze pomiędzy tym może zrobię Minecraft Super Simple Timelapse, yy, żeby po prostu nagrać, jak, ja, jak to się kopie wszystko, jak będę projektował i kopał drugą farmę. Tą farmę całą zbudowałem z projektu swojego własnego, który stworzyłem wcześniej na mapie Flat. Tak chyba już wam o tym wspominałem. Yy, to chyba było tyle na temat tej farmy i będę ją ozdabiał kiedyś indziej. Po prostu jak będzie czas na to, jak będą wszystkie farmy przystosowane, po prostu tam na ścianach porobimy jakieś wzory, czy porobimy dodatkowe kolumny. I pamiętajcie, wymyślicie nazwę dla tej farmy i dla tego wszystkiego, co tu jest. Działa. Jeszcze sprawdzimy. Tutaj tak, wrzucę nasionka. Płyną, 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 wpadają tu i wpadają tu od razu. Bardzo dobrze, jest spoko. Działa farma. Okej, wsadzimy, wsa- nasiona mogę wsadzić tutaj. Co ty mnie bijesz? No to już wymyśliłeś. Trzeba coś zrobić z twoją pisownią. No, no co z tą nazwą? Co z tą nazwą? Mm, tak. To już było. <laughs> Co za owca.
Nie. Nie. Dobrze, zostawmy wymyślanie tego widzom. Dobrze? Nazgul. Widzom. Widzom zostawiamy to. Ta farma na razie ma działać i ma, ma mi przynosić jedzenie. Na razie nie wiem, czy coś zebrałem, bo wszystko mi pozbierał Nazgul. Wszystkie moje plony. Więc nie wiem, czy coś tu jest do zrobienia jeszcze, ale to chyba tyle w tym odcinku. No to grubo, dał mi, prawie, prawie by mi wystarczyło na jedną trzecią chleba. No dwadzieścia pięć, to też jest mało, ale może być. Tutaj jeszcze mam te skrzynki. Na razie to zrobimy w ten sposób, że je położę tutaj dwie i po drugiej stronie dwie. A to na pewno nie wystarczy, bo ja będę w tej farmie po prostu sobie magazynował tutaj gdzieś w ścianach porobimy kolumny i magazynował sobie będę zboże i jedzenie. Więc w następnym odcinku myślę, że to już będzie z którymś z was, bo wybiorę na pewno do jutra zwycięzcę i się z nim skontaktuję. Proszę cię, jedz. Na zdrowie. I się z nim skontaktuję i mam nadzieję, że mi pomoże w wykonaniu następnej farmy. Dzięki za obejrzenie i do jutra. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Stań koło mnie, Nazgul. Ładnie, pożegnamy się. Dzięki za wszystko i do usłyszenia, zobaczenia następnym razem. Siemka, nara, pa!